W sobotę dziesiątego lutego w Domu Ludowym Goleszów Równia odbyło się spotkanie sprawozdawcze osiemnastego Oddziału Ziemi Cieszyńskiej Związku Polskich Spadochroniarzy.
Tak, szanowni Państwo, mamy spotkanie, zebranie sprawozdawcze po raz dwudziesty ósmy w ty, tutaj w tym, w tym lokalu. Zaszczycił obecnością generał, nasz prezes, generał w stanie spoczynku pan Kempara, plus inni znakomici goście jak co roku. I będziemy, będzie to krótkie sprawozdanie na temat naszej działalności za rok dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery, plus wynagrodzenia, e, przepraszam, wyróżnienia i medale dla naszych członków i gości, za, którzy nam pomagają utrzymać nasze towarzystwo jako sponsorzy i, i, sympatycy, i sympatycy naszego związku. I teraz myślimy, że trwamy do kolejnego jubileuszu trzydziestopięciolecia. W zeszłym roku była zmiana naszego kierownictwa, zostanie, został obrany nowy zarząd. Myślę, że do, z tym zarządem dotrwamy do, do trzydziestopięciolecia, no i myślę, że będziemy razem wspólnie świętować wszystkimi spadochroniarzami. Będzie przyjmowanych trzech chyba nowych członków, myślę, że zdrowie pozwoli, że wszyscy dojadą, plus wyróżnienia za skoki, za inne rzeczy. Na dzień dzisiejszy stowarzyszenie około pięćdziesiąt, dokładnie osiem członków liczy nasze stowarzyszenie, członków czynnych, plus członk-, inni członkowie wspierający i sympatycy. sympatycy. I są również dużo my koleżanek też naszych, które są sympatyk-, sympatykami naszego związku i członkami wspierającymi, dlatego każdy może być u nas w członku się znaleźć, czy to jako członek, yy, rzeczywisty, musi mieć oddany przynajmniej jeden skok na samodzielnie, lub jako członek wspierający, nie musi mieć skoku, ale może z nami tutaj bywać, świętować i cieszyć się zabawą yy, wspólnie z wszystkimi spadochroniarzami z całego naszego tutaj powiatu cieszyńskiego i również Polski.
Widzę, bo coś powiedzieć. Koleżanki, koledzy, szanowni państwo, w zasadzie mój głos to jest tak trochę nawiązanie do dyskusji, jednocześnie jako gościa. Głównie chciałem podziękować za zaproszenie prezesowi Bogdanowi. Jest to miejsce, w które bardzo lubię przyjeżdżać. Ale tu jestem nie dlatego, że lubię tu przyjeżdżać, to się strasznie gościnnie, macie taką fajną swoją specyfikę, ale też dlatego, żeby uszanować waszą działalność. Co robiliście, to przekazał właśnie, przekazał właśnie już prezes Bogdan. Także to jest jak gdyby ta część odnosząca się do działalności. Jesteście oddziałem rozpoznawalnym, bardzo cenionym i takim jednym z najbardziej prężnych. A już na pewno macie najpiękniejsze miejsce z oddziałów, jak to wasze miejsce tutaj i to na dole. Chciałbym te, dlatego chciałem wam za to podziękować, za waszą działalność i skorzystać z okazji, jak tu już jestem, podziękować wszystkim organizacjom oraz wojsku za wspieranie i współpracę z tym osiemnastym oddziałem, również władzom samorządowym, które tu siedzą, również za współpracę. To jest taka działalność zwrotna. Wy nawzajem się wspieracie, oddział z kolei was, ten region promuje na zewnątrz, czy osiemnasty batalion. To bardzo fajnie współpracuje. Chciałbym też pogratulować Tego, że młodzież wcielacie i gratuluję tym, którzy wstąpili właśnie do działu, a dostaną za chwileczkę legitymację. Chcę wyjść trochę do przodu i pogratulować tym, których wyróżniliśmy albo z ramienia zarządu głównego, bądź też z ramienia oddziału. A nam wszyscy Państwo, kochani koledzy i Państwo, życzę kontynuacji tego kierunku, takiej fajnej, fajnej atmosfery, jaką macie. I tak trzymajcie, tak jakby powiedział Karol, trzymajmy, trzymajmy się w kupie, bo kupy to nikt nie ruszy. Tak, Karol? Tak. I tym akcentem miłym chciałem zakończyć. Dziękuję bardzo.
Powiedzieć. Będę krótko mówił, dlatego że podobno lepiej piszę niż mówię. Już też mam trochę lat. I chciałem serdecznie podziękować za zaproszenie i przeprosić, że nie ma prezesa i wiceprezesa, którzy się wybierali, ale niestety grypa ich po, pochłonęła. No, uniemożliwiła im po prostu, no, poza tym. E, chciałem przekazać właśnie, że Klub Seniorów Lotnictwa ogromnie podziwia właśnie Was wszystkich za Waszą działalność. Naprawdę to jest coś pięknego, co tworzycie. A to, że nam los pozwolił obcować w trzecim wymiarze jako spadochroniarzom i pilotom, to właśnie nas łączy w jedną rodzinę. W jedną rodzinę właśnie tych latających. Tak. Także chciałem serdecznie podziękować jeszcze raz za to zaproszenie i życzyć Wam dalszych, dalszych sukcesów. Jak do tej pory, a nawet i więcej. Dziękuję.
Koleżanki i koledzy, dziękujemy prezesowi, zarządowi i członkom osiemnastego Oddziału Z P S Ziemi Cieszyńskiej za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Uważam, że współpraca naszych oddziałów samoczynnie przybrała należytą formę. Będziemy to kontynuować i na nasze imprezy i uroczystości serdecznie zapraszamy Was, kolegów. W najbliższym czasie, to jest dziewiątego marca o godzinie trzynastej, zapraszamy na uroczystość zakończenia Mistrzostw Z P S Paraski, która odbędzie się w Domu Żołnierza o godzinie trzynastej. Planujemy również organizację Święta Spadochroniarza w dniu szóstego lipca na lotnisku w Aleksandrowicach. Wszystkim koleżankom, kolegom życzę dużo zdrowia, radości i miłych spotkań w gronie Z P S. Dziękuję.
No myślę tutaj, że w imieniu zarządu pan prezes pozwoli jeszcze podziękowania mamy tutaj dla naszych członków.
Panie pułkowniku, bo nie było pana, przepraszam, panie pułkowniku, że dla pułkownika Barona z okazji tam trzydziestolecia naszego, naszego, naszego związku C G tam pułkownika, przepraszam pana występ będzie może osobiście, ale nie, nie.
No niestety, obowiązki służbowe.
Proszę no, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Mamy także podziękowanie dla Wojskowego Centrum Rekrutacji w Bielsku-Białej za pomoc w organizacji obchodów trzydziestolecia Oddziału Ziemi Cieszyńskiej. Dziękuję.
Dobra. Wszystkiego dobrego, dziękujemy.
Dziękuję. Może ja teraz od razu powiem, że bardzo pan pułkownik Pracki dziękuję za zaproszenie. Jest jako spadochroniarz na pewno znany, znany w waszym środowisku. Mam nadzieję, że w przyszłości będziemy... Ja chyba słychać, nie będę przez mikrofon mówił. Że w przyszłości nadal będziemy mogli współpracować i z mojej strony mogę od razu już zaprosić, ponieważ trzynastego września tego roku będziemy obchodzić osiemdziesiątą rocznicę zestrzelenia <clears throat> bombowca Liberator, który, jedynego samolotu, który został tego typu zestrzelony nad Polską. Będziemy organizować wraz z gminą, zapomniałem teraz nazwy, nie
Dębo.
Jeleśnia.
Dębowiec,
Nie.
Jeleśnia.
Jeleśnia, Jeleśnia.
Jest,
Tą osiemdziesiątą rocznicę będziemy starać się, aby ta uroczystość była okazała. Pani wójt ma bardzo szerokie plany, łącznie z zaproszeniem ambasadora Stanów Zjednoczonych, co będzie się wiązało z większym, z większymi obchodami. Mam nadzieję, że Państwo też za, zaproszenie od pani wójt przyjmą.
Dziękujemy. Mamy także podziękowanie dla wójta gminy Dębowiec Tomasza Brannego za długoletnią i owocną współpracę na rzecz polskiego spadochroniarstwa.
Panie przekażę pan panu
Oczywiście, oczywiście.
Jak pan chce? Mogę dać mikrofon, jak pan chce. Proszę bardzo.
Ja może bez, bez, bez mikrofonu.
Do mikrofonu.
Do mikrofonu, bo Zbyszek nie słyszy.
A z tyłu też.
Panie generale, panie prezesie, szanowni państwo, dziękuję bardzo w imieniu wójta, w imieniu własnym za zaproszenie na to wasze dzisiejsze zebranie.
Jesteśmy pełni podziwu dla waszej działalności, dla waszej współpracy z nami, to znaczy z gminą Dębowiec, szczególnie podczas obchodów kolejnych rocznic zrzutu cichociemnych. W tym roku obchodzimy osiemdziesiątą trzecią rocznicę pierwszego zrzutu cichociemnych do kraju. Już z tego miejsca zapraszam serdecznie na sobotę, czyli najbliższa sobota, godzina dziesiąta w Centrum Dębowca. Serdecznie zapraszamy wszystkich do udziału w tej uroczystości. Szanowni Państwo, stanowicie wzór dla młodego pokolenia, jak postępować, jak się organizować, jak, jak żyć w ogóle. Jesteście wzorem takim dla, dla młodzieży i to jest bardzo, bardzo piękne. Ta współpraca z gminą Dębowiec trwa i myślę, że będzie nadal trwała. Życząc Wam wszystkiego dobrego w nowym roku w imieniu wójta, w imieniu własnym, zdrowia, szczęścia, wszelkiej pomyślności i dalszej tak udanej współpracy. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Mamy także podziękowanie dla prezesa i całego Oddziału Związku Polskich Spadochroniarzy, pana majora Adama Bujnowskiego.
Naszego związku. Dziękuję. Dziękujemy.
Mamy też podziękowanie dla Cieszyńskiego Bractwa Kurkowego, które jest z nami tutaj. Bardzo proszę przedstawiciela o...
Fajnie trzymacie zawsze.
Dziękuję i dziękuję za, za, za zaproszenie, za tą coroczną współpracę i życzę, życzę, żeby wszystkie zamierzone cele spełniły się w tym roku również.
Dziękujemy, ale pomożecie też.
Dziękuję. <laughs> Pomożemy.
Mamy także podziękowanie dla Stowarzyszenia Kombatantów Misji Pokojowych O N Z koło numer dwadzieścia trzy. Pana prezesa bardzo proszę.
Dziękuję.
Ku chwale Ojczyzny, ku chwale Związku Polskich Spadochroniarzy i dwudziestego trzeciego Koła S K L P. Życzę dużo sukcesów. Bardzo dziękuję.
To jest pan zadanie.
Myślę, że to już wszystkie podziękowania, które były. Pozwólcie Państwo, że odprowadzimy sztandar. Proszę o powstanie. Poczet sztandarowy odprowadzić.
Dziękuję Państwu. Pozwólcie, że jeszcze dwa słowa powiem, bo zawitał do nas, proszę usiąść oczywiście, zawitał do nas członek zarządu, a nasz założyciel, kolega Władysław Michalski. Witam panie pułkowniku. Przyszedł do, do nas również podczas kolega Zbyszek, dowódca aerodromu. Były oczywiście w stanie spoczynku. Przyszedł, nie zauważyłem, też nasz członek, co prawda, ale kolega, dyrektor Muzeum w Wiśle, Piotr Wybraniec. I nie wiem, czy wszystkich zauważyłem. Także myślę, że tak wszyscy, wszyscy goście już są. Także dziękujemy Państwu wszystkim za przybycie, że jesteście z nami. Za... Proszę? Tak, tak, tak. Dziękuję mediom przede wszystkim, no bo cóż, bez nich jakby to się mogło odbyć. Wiem, że jest zdjęcie faktycznie jeszcze. A że, a że jak zawsze jakieś wpadki się u nas zdarzają, tak jak wiadomo, wszystko na nasze karki, to się wytnie albo wy, wymontuje, czy jak to teraz tam mówią. Także dziękuję wszystkim, wszystkim za... Przestało? Przestało? Przestało. Działo? Działo? Nie działo? No to, <laughs> to już jest koniec. Także dziękuję wszystkim jeszcze raz. I teraz zapraszam Państwa do kawiarenki, do częstowania się kawy, herbaty. Kto tam co będzie sobie życzył, proszę się częstować.